Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Jestem w Częstochowie. Idę do galerii, a potem tam na Jasną Górę. Dałem wam tyle orędzi i znaków, które lekceważycie. Czy zapomnieliście moje słowa? Niech was nie zaskakują słabe narzędzia, jakimi się posługuję, aby poznano moje słowa. Mógłbym wziąć jakikolwiek kamień i zmienić go w jednego z moich oddanych sług. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział trzy, wers dziewięć. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział trzy, wers osiem. Niektórzy z was będą szukać dowodów na to, że ja, Jezus, daję to orędzie. Czyż nie powiedziałem, że wyleję mojego ducha na wszelkie ciało i że wasi synowie i wasze córki prorokować będą, że ja dokonam znaków na niebie i na ziemi? Ewangelia według świętego Jana, rozdział trzy, wers jeden i tak dalej. Moje drogi nie są drogami waszymi, a moje znaki nie są waszymi znakami.